Cześć kochani, mamy wtorek. Zobaczmy, co nam tutaj runy pokażą na wtorek. Poodpoczywaliście? No to dzisiaj do roboty. Nie ma obijania się, mamy jerę. Jaka praca, taka płaca. Jera uczy nas też cierpliwości. To jest czas dożynek, to jest czas, kiedy zbieramy rezultaty naszej pracy. Natomiast jako runa dnia ona często pokazuje, że mamy wiele rzeczy do zrobienia i dobrze by było mieć na przykład spisane na kartce po kolei, co trzeba zrobić, bo może łatwiej nam będzie ten dzień jakby zakończyć z uśmiechem, mówiąc sobie, że to, co chcieliśmy, zrealizowaliśmy. Um, przy Jerze może nie być czasu na odpoczynek, natomiast to jest też takie pozytywne zmęczenie na koniec dnia, tak? Wiecie, jak na przykład po gimnastyce czy po czymś czujemy się zmęczeni, ale czujemy się też zadowoleni, że to zrobiliśmy. Jera może nam też mówić o sytuacjach z przeszłości, więc bądźcie też czujni na to, co Wam się z tej strony może pokazać, bo mogą też przychodzić tutaj takie sytuacje, które będą wymagały od Was dokończenia czegoś, co zaczęliście dawno temu. Więc cóż, kochani, do pracy rodacy. Ja też lecę do pracy. Pa, pa!